Witam bardzo serdecznie i internautów oraz naszego gościa, panią poseł Halinę Rozpondek, kandydatkę do Sejmu R P z listy Platformy Obywatelskiej. Jest to drugie nasze spotkanie z cyklu wideokonferencji na żywo z kandydatami na posłów. Dzisiejsze spotkanie poprowadzą dziennikarze obywatelscy Rafał Praszczyk A teraz prosimy panią poseł Halinę Rozpondek, aby w paru słowach powiedziała o swoim programie.
I Kamil Wank.
Witam serdecznie wszystkich internautów. Przypomnę, nazywam się Halina Rozpondek, jestem posłem drugiej kadencji Sejmu. Pełniłam funkcję wiceprzewodniczącej Komisji Samorządu Terytorialnego i Polityki Regionalnej, bo oprócz pracy sejmowej jestem doświadczonym samorządowcem. Od dziewięćdziesiątego roku byłam radną miasta Częstochowy, byłam prezydentem miasta Częstochowy i zastępcą prezydenta miasta Częstochowy. Także znane mi są problemy miasta, a dzięki pracy w Sejmie znane mi są również problemy wszystkich Polaków. Najważniejsze w Sejmie w tej kadencji, najważniejszą sprawą w moim programie, ale też w programie mojej partii jest sprawa ludzi młodych. Trzeba podobnie jak programy, które były stworzone w poprzedniej kadencji, one się świetnie udały. Wprawdzie to były techniczne programy, ale myślę, że ten także się uda. Program dla młodych ludzi. Powstała już diagnoza Młodzi dwa tysiące jedenaście i na bazie tego będziemy proponować zmiany, ułatwienia, ulepszenia dla przedsiębiorców, dla szefów instytucji w zakresie zatrudniania ludzi młodych, bo to w tej chwili w Polsce jest bardzo trudne. Oczywiście ważne będzie utrzymanie stabilizacji gospodarczej, do czego zawsze moja partia dążyła, stabilizacji finansów publicznych, sprawa ludzi młodych, konieczność kontynuowania wszelkich inwestycji, bo inwestycje budują rozwój, inwestycji zarówno tych drogowych, jak i środowiskowych, jak i budowy stadionów, hal. Proponujemy też budowę nowych świetlic dla dzieci, młodzieży na wsiach, zwanych świetlikami. Również staramy się o, zadbać o ludzi starszych i pokrzywdzonych. Jednym z punktów w naszym programie jest także podwyższenie, podwyższenie najniższej, najniższego progu do otrzymania zasiłku, bo dzisiejszy jest zupełnie bez sensu, wynosi trzysta sześćdziesiąt pięć złotych. Dzisiaj wręcz jest, przez ten, przez ten próg ludzie nie mogą otrzymać zasiłku. To tak pokrótce, oczywiście czekam na pytania i roz-, postaram się rozwinąć swój program.
A teraz przechodzimy do drugiej części programu, czyli pytania od internautów. Czy Polska powinna iść własną drogą gospodarczą?
Polska jest w Unii Europejskiej od siedmiu lat. I y, oczywiście ta integracja jest integracją, jest integracją społeczną, ale przede wszystkim gospodarczą, więc y, nie da się w dzisiejszym, w dzisiejszych czasach w Europie i w ogóle na świecie odizolować gospodarczo, iść własną drogą, bo rzeczywiście ta izolacja mogła wyjść tylko na złe naszej gospodarce. Uważam, że powinniśmy zachować współpracę z Unią Europejską, choć oczywiście swój sposób i swoją tożsamość gospodarczą zachować, ale nie izolować się od Unii i od świata.
A co pani zrobiła do tej pory dla naszego regionu?
No, musiałabym to tutaj dość długo opowiadać, bowiem jak powiedziałam na wstępie, byłam radną miasta Częstochowy, byłam prezydentem miasta, więc rzeczywiście sporo mam na swoim koncie. Przede wszystkim jako prezydent miasta byłam osobą, która stawiała na inwestycje, zupełnie inne inwestycje niż dzisiaj, bo to były inwestycje cywilizacyjne. Częstochowa nie miała, wielu częstochowian nie miało wody, nie miało kanalizacji, nie miało telefonów, nie miało gazu. To wszystko w dziewięćdziesiątych latach trzeba było naprawić i rzeczywiście do końca wieku dwudziestego udało nam się w większości miast te podstawowe media wprowadzić. Poza tym no, byłam prezydentem, który, który stawiał bardzo na młodych ludzi i na, na sport wśród młodych ludzi. To ja byłam tą, która wprowadziła powszechną naukę pływania w drugich klasach. Dzięki te, ta nauka trwa do dzisiaj. Myślę, że wiele, wiele naszych częstochowskich dzieci umie pływać i nie jest zagrożona. Ja rozpoczęłam również budowę cmentarza komunalnego, no i mocno, bardzo mocno walczyłam o utrzymanie statusu Częstochowy jako miasta wojewódzkiego. Wówczas wieszczyłam jak Kassandra, że rzeczywiście będzie bardzo trudno, że, że miasto może mm, przestać się rozwijać. Może tak bardzo źle nie jest, ale na pewno mieliśmy większy potencjał rozwojowy wtedy, kiedy byliśmy miastem wojewódzkim.
Czy ma Pani jakiś realny pomysł na skrócenie absurdalnie długich kolejek do lekarzy?
Znaczy ja osobiście nie mam, bo, bo, bo trudno, żeby każdy z posłów czterystu sześćdziesięciu miał swój osobisty pomysł, to byśmy nie wprowadzali żadnych reform. Natomiast przypomnę, że Platforma wprowadziła pod koniec kadencji pakiet ustaw zdrowotnych, w którym mówi się o zupełnym, zupełnie zmiany, zupełnej zmianie systemu służby zdrowia, przede wszystkim oddanie większości placówek, większości, nie wszystkich, placówek samorządom, tworzenia spółek samorządowych, a spółki, tak jak przedsiębiorstwa, działają tak, aby, aby klient był z nich zadowolony. Tą reformę dopiero trzeba wdrożyć w życie, więc dzisiaj jeszcze nie powiem, jakie będą efekty, ale myślę, że już na początku przyszłego roku będzie, będziemy mogli coś na ten temat powiedzieć. I inną sprawą, którą proponujemy w naszym programie, jest stworzenie alternatywy dla Narodowego Funduszu Zdrowia, właściwie konkurencji, gdzie obywatel będzie mógł wnosić składkę, jeżeli uzna, że Narodowy Fundusz Zdrowia nie spełnia jego oczekiwań.
A macie jakiś pomysł, aby w przyszłości obniżyć ceny leków?
No to wszystko jest w tym pakiecie, również, również pakiecie związanym z reformą zdrowia, z, z działalnością spółek samorządowych. Myślę, że, że to jest też kwestia lekarzy, współpracy lekarzy z farmaceutami, bo rozpiętość leków, ja sama wiem, bo nieraz kupuję w, nawet w naszym mieście Częstochowa lek, no nie powiem jaki, w jednej aptece kosztuje szesnaście złotych, w innej aptece, aptece kosztuje trzydzieści pięć złotych, więc proszę zobaczyć, to jest dwukrotne przebicie, więc rzeczywiście należałoby tu we współpracy z lekarzami starać się oferować pacjentom, szczególnie tym pacjentom biedniejszym, te najtańsze leki i tych najtańszych farmaceutów.
Jak by się pani odniosła do zalegalizowania marihuany, tak zwanego miękkiego narkotyku?
No, ja jestem osobą trochę bardziej średniego pokolenia, nie jestem osobą młodą. Zawsze byłam absolutną przeciwniczką wszelkiego rodzaju narkotyków i, i jestem przeciwna. Będę przeciwna. Mówię to szczerze i otwarcie.
Ale jest Pani świadoma tego, że marihuana praktycznie nie powoduje żadnych ofiar w ludziach, a na przykład ogólnodostępny alkohol czy tytoń jest no, dosyć szkodliwy, jest to dos- dosyć duży problem społeczny.
Marihuana nawet w, w wielu przypadkach jest, jest lekiem, leczy, więc przepisywana przez, przez lekarzy absolutnie to już jest inny problem i tutaj nie będę miała nic przeciwko temu.
Dokładnie.
Natomiast my mamy taki problem, Polacy, że nadużywamy. Nie nad, bo nawet jeżeli ona w tej chwili nie jest szkodliwa w takich ilościach, powiedzmy, przeciętnych, to, to nadużywanie wszelkiego rodzaju leków. My nawet się potrafią, młodzi ludzie, tusipekiem jakoś tak naładowywać swoje akumulatory, więc, więc jeżeli byłaby zalegalizowana, uważam, że mogłaby być nadużywana. Ale to jest mój pogląd, ja mam prawo do takiego swojego poglądu.
Tak, być może byłaby nadużywana, aczkolwiek y, nie uważa Pani, że każdy jest odpowiedzialny i jakby no, odpowiada za to. No, jeżeli ktoś, y, prawda, będzie chciał y, brać więcej, no to czemu mu tego zabraniać, nie? Bo to traktuje nas się jako jak małe dzieci.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście alkohol jest zabroniony do lat osiemnastu, o ile wiem, nikotyna także. Marihuana oczywiście w wieku już starszym, być może mogłaby być w obiegu. Natomiast ja się boję, że marihuana powoduje jeszcze większe uzależnienie niż alkohol.
Na tydzień przed wyborami nie, nie sposób rozstrzygnąć, kto będzie zwycięzcą, ani e, jaką przewagą wygra. Zagadką jest nie tylko to, kto będzie premierem, lecz także jaka ewentualna koalicja będzie rządzić Polską. Proszę o wyrażenie opinii na ten temat.
Tak, sondaże zmieniają się właściwie z dnia na dzień. Wahają się, raz jest więcej ma Platforma, raz zbliża się PiS, dużo punktów sondażowych ma ostatnio Ruch Palikota, więc rzeczywiście to, to, to jest zagadka, zgadzam się. Natomiast no, patrząc racjonalnie i kierując się pewnym swoim doświadczeniem, uważam, że w przyszłym Sejmie koalicja będzie Platformy Obywatelskiej z Polskim Stronnictwem Ludowym. Wierzę w to, że wystarczy na to, na to głosów wyborców i premierem zostanie nadal Donald Tusk.
A jak zamierzacie